Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym przepisie. A w sumie nawet można powiedzieć, że będą to dwa przepisy. Jakieś w tym tygodniu to chyba, bo nawet Wam mówiłam we wcześniejszych filmikach, że tutaj mamy nową widzkę na kanale o imieniu Anetka, nie Ania, bo jednak ten nick mnie zmylił. I ona wpadła na pomysł, czy nie podałabym przepisu na jakiś mazurek. Więc oczywiście pomyślałam, pogłówkowałam i wyszły. Nie jeden mazurek, ale dwa mazurki wyszły. Na specjalne właśnie tutaj życzenie Anetki, którą serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że moje wariacje na temat mazurków przypadną zarówno jej, jak i Wam wszystkim do gustu. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak powstały moje mazurki, to zapraszam Was serdecznie do dalszej części mojego filmiku.
Do, mazur do wykonania masy do mazurka potrzebujemy jedną szklankę mleka, jedną szklankę cukru, dwieście gram masła, dziesięć deka wiórek kokosowych, paczkę ciastek. Szklanka oczywiście o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, gramatura ciastek dwieście pięćdziesiąt gram oraz garnek. Mleko, masło, cukier musimy rozpuścić w rondelku i wystudzić.
Mleko i masło powoli się rozpuszcza. Dosypuję teraz szklankę cukru kryształu. Musimy to wszystko dokładnie rozpuścić, żeby cukier też był płynny, masło płynne i zostawiamy do wystudzenia. W tym czasie zmielę sobie herbatniki na, na drobne części. Albo możemy po prostu te herbatniki rozkruszyć w torebce za pomocą wałka. I masło, mleko, cukier się rozpuściło. Nawet można powiedzieć, że się lekko zagotowało. Teraz odstawiam do dokładnego wystudzenia, a w tym czasie zmielę sobie herbatniki. Mniej więcej tak mają wyglądać ciastka po zmieleniu. Także takie nie za małe, nie za duże okruchy. I teraz czekam właśnie, aż masa maślano-mleczna wystygnie i będzie taka dość dobrze chłodna. Mleko, masło, cukier ostygło. Nawet bym powiedziała, że może trochę za bardzo, bo już zaczęły się takie, widzicie, robić
No, skrzepy, nazwijmy to masła, także dodajemy teraz już wiórki kokosowe w ilości dziesięciu deko. Juli by tutaj pisa albo trzymała, albo sypała. Od razu zamieszamy i będziemy doda- będę dosypywać herbatniki, tylko zobaczę, żeby była taka odpowiednia konsystencja.
Ja mogę mieszać.
Będziesz mieszać?
No.
Mieszaj. I dosypuję herbatniki, cały czas mieszając. Julcia miesza. Konsystencja musi być taka nie za rzadka, nie za gęsta, żeby po prostu nie spłynęło z wafli, bo to będzie mazurek na wafle. Ok, i powstała taka masa. Powiem Wam, że bardzo słodka, ale mazurek no jest bardzo słodki, bo to jest jedno z najsłodszych ciast. Ale jak nie lubicie takiego bardzo słodkiego, to jednak trzeba dodać mniej cukru aniżeli ta szklanka. Także trochę przeholowałam z tym cukrem, muszę Wam powiedzieć. No nie wiem, wiecie, jak tym najbardziej słodkim w tej rodzinie będzie to pasować, ale dla mnie to jednak jest stanowczo za słodkie. Ale oczywiście jedziemy dalej z tym naszym mazurkiem. Wafle przełożone. Teraz należy je zapakować w pazłotko, obciążyć i jutro robimy dekorację naszego mazurka na waflu. I nasz mazurek na waflu prezentuje się tak. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie zmiękł. Także no, będzie się prezentował na stole na pewno dość zacnie. E, oczywiście zaraz wytniemy sobie jakiś tutaj kształt odpowiedni, żeby tak jeszcze bardziej przypominał mazurka. A teraz przygotuję polewę czekoladową. To będzie pierwsza polewa i później zrobię polewę z białej czekolady. No i standardowo ja robię swoją domową polewę czekoladową, czyli około pięćdziesiąt gram masła trzeba roztopić.
W trakcie roztapiania dodać pół szklanki cukru. Ja polewę robię na oko. Dodam cztery łyżki kakao. To kakao to w zależności od tego, jaki bar-, jak intensywny kolor chcecie uzyskać polewy. Jeżeli dacie cztery łyżki kakao, to będzie ciemniejszy, a jeżeli tylko dwie, to będzie jaśniejszy i około dwóch łyżek mleka. Także tutaj już nam się roztapia masło. Trochę muszę przykręcić gaz, żeby się nie spaliło. Że roztapiamy. Dosypię sobie od razu teraz cukier. I już tak szybko Wam pokazuję. Dodałam trzy łyżki kakao, ale zwiększyłam też ilość masła na sto gram. sto gram masła, pół szklanki cukru, trzy łyżki kakao i trzy łyżki mleka zaraz doleję. Ok, i polewa numer jeden gotowa. Zostawiamy ją oczywiście do wystudzenia i robimy polewę numer dwa. I polewa numer dwa, kąpiel wodna, dwadzieścia pięć gram masła, dwadzieścia pięć mililitrów mleka i tabliczka białej czekolady. Należy ją połamać, dodać tutaj do naszego masła z mlekiem i tak powstanie biała czekolada. Ja czekoladę mam taką białą z wiórkami kokosowymi, bo nie było zwykłej białej czekolady. Także działamy z polewą numer dwa. I polewa numer dwa również gotowa. Teraz zostawiamy do wystudzenia, a w tym czasie wytnę kształt pisanki z wafli.
Oh, it's been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
I pisanka, powiedzmy, prezentuje się tak, może no nie do końca przypomina to kształt pisanki, ale starałam się, żeby to właśnie jak najbardziej kształtem przypominało jajko. Teraz będziemy zaraz dowolnie dekorować, tylko jeszcze chwilę trzeba poczekać, aż wystygną polewy czekoladowe. I teraz przyszedł czas na oblanie naszego, powiedzmy, ala mazurka polewami. Najpierw y, poleję tą ciemniejszą polewą czekoladową.
Ładnie ją rozprowadzę, a później jakieś esy floresy zrobię z tej białej czekolady. I teraz zrobię esy floresy z białej czekolady. I mazurek w kształcie pisanki gotowy. Myślę, że też prezentuje się całkiem fajnie i będzie też idealną ozdobą na wielkanocnym stole. Oczywiście dekoracja to już Wasza indywidualna inwencja twórcza. Teraz Wam zaproponuję bardzo szybki i prosty mazurek bez pieczenia. I do wykonania mazurka bez pieczenia potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gram herbatników, mogą być czekoladowe, mogą być i te zwykłe maślane, to już w zależności od tego, jaki chcecie mazurek. Do tego potrzebujemy około łyżki masła w temperaturze pokojowej i to będzie tworzyło nasz spód, czyli nasz tak zwany kruche ciasto. Ponadto potrzebujemy dżem, dowolny smak, jaki tam sobie lubicie, może być truskawkowy, wiśniowy, malinowy, śliwkowy, to już dowolny, jaki lubicie najlepiej dżem, to taki proponuję użyć. Oraz puszkę masy kajmakowej. Ja mam masę krówkową, kajmakową, gostyńską. I teraz zabieramy się do przygotowania banalnie prostego mazurka bez pieczenia, bo ja wiem, nie wszyscy lubią piec, więc teraz jest ciasto dla tych, którzy nie mają czasu, nie mają zdolności na pieczenie ciasta, tylko wolą właśnie takie szybkie rozwiązania.
Herbatniki i masło należy zmielić w blenderze, także zabieramy się za tą pierwszą czynność. Ja mam blender już po ciastkach, bo wcześniej sobie mieliłam inne ciastka, ale to teraz wrzucam ciastka czekoladowe. Oczywiście zapomniałam Wam powiedzieć, że blacha też dowolna, jaką tam sobie chcecie, wyłożona najlepiej folią spożywczą. Ciastka możemy albo sobie trochę pokru-, po-, połamać, albo wrzucić w całości. Tak najlepiej na dwie tury i może użyjemy sobie dwóch łyżek masła, bo jedna to się obawiam, że może być za mało. Herbatniki zmieliłam i powiem Wam szczerze, że zmieliłam je w dwóch turach i zwiększyłam ilość masła, bo nie dodałam, tak jak Wam wcześniej mówiłam, dwóch łyżek, tylko zwiększyłam na czterdzieści gram do pierwszej tury dodałam masła i czterdzieści gram masła dodałam do drugiej tury. I teraz zaczęłam sobie już tutaj właśnie wykładać moją foremkę do pieczenia herbatnikami. Staramy się bardzo dokładnie to rozprowadzić, również tutaj na rant. Robimy taką delikatną obwolutę właśnie też i z herbatników dookoła tutaj rantu. I tak przygotowany spód wstawiamy do lodówki, żeby nam się ładnie schłodził i trochę nam tutaj właśnie zastygnie to masło razem z herbatnikami. Masa ciasteczkowa zastygła, nie sypie się już. Teraz bierzemy się za wypełnianie naszego spodu. On może trochę nie jest tak elegancko tutaj wszędzie dookoła wylepiony, ale tym się w końcu nie przejmujemy, bo to i tak nie idzie tak na tak zwaną wystawę, tylko do zjedzenia. Także na to idzie nasz dżem, to znaczy mój dżem. Tutaj powiem Wam szczerze, że nawet nie wiem, z czego on jest. Chyba mi się wydaje, że ze śliwek oraz masa kajmakowa. No i wiadomo, dowolna dekoracja. Czyli na nasze herbatniki dajemy dowolny dżem. Mniej więcej równo rozprowadzimy. Ok, myślę, że tego dżemu wystarczy. I na to wykładamy naszą rzadką masę kajmakową.
Oczywiście też dokładnie rozprowadzamy. I teraz będę dowolnie dekorować. Muszę Wam powiedzieć, że tutaj trochę przycięłam ten brzeg, bo tak unosił się za bardzo nad nasze ciasto, to znaczy nad naszą masę. Unosił się za bardzo, jakoś to tak mi nieelegancko wyglądało, więc to trochę przycięłam i ułożyłam go tutaj tak dookoła, zrobiłam taki brzeg. Nie wiem, jak Wam to się podoba, no ale wiadomo, że to jest po prostu dowolna dekoracja, jak tam Wam co pasuje. I do dekoracji użyję suszonych moreli, rodzynek i płatków migdałowych.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
I mazurek dla zabieganych gotowy. Myślę, że prezentuje się nawet okazale i będzie ładną dekoracją stołu na Wielkanocy. A tutaj co po niektórzy już się oblizują, żeby go zjeść, ale nie, nie, czekają do jutra dopiero. I dopiero ewentualnie jutro może pozwolę zjeść. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to już doskonale wiecie, że mazurki nie muszą być tylko i wyłącznie z ciasta kruchego, pieczonego, bo te mazurki mogą być równie dobrze i z tych składników, które ja Wam tutaj zaproponowałam. Także to są takie szybkie mazurki bez, bez pieczenia, bo wiadomo, nie każdy z nas lubi piec i nie każdemu wypiek wychodzi. Więc ja tutaj pośpieszyłam właśnie z pomocą, żeby Wam na te wielkanocne święta wyszły te mazurki i żebyście mogli się cieszyć właśnie też osobiście własnoręcznie przygotowanymi takimi smakołykami. I tak jak zauważyliście, pierwszy mazurek to jest mazurek na, na waflu, zrobiony w kształcie pisanki. Ja Wam tam wcześniej zrobiłam zbliżenie. Teraz to będzie mi bardzo trudno go pokazać, bo żeby mi nie, nie zsunął się, ale może tak trochę. I powiem Wam, że teraz nawet szkoda go pokroić, bo jest taki piękny i kolorowy. Także to jest mazurek numer jeden.
I mazurek numer dwa, czyli zamiast spodu kruchego, yy, zrobiłam spód na bazie ciasteczek. I tutaj proponuję Wam, to ja i tak Wam napiszę, roztopić sobie to masło, bo ja robiłam ten mazurek no tak po prostu na spontanie, dość szybko, żeby jak najmniej czasu mi zajął. No i po prostu ja tego masła tutaj nie roztopiłam, ale Wam proponuję roztopić masło i wziąć dwieście gram, to dwieście pięćdziesiąt gram herbatników było i sto gram masła roztopionego. Wszystko wy, yy, wymieszać dokładnie ze sobą i taką masę ciasteczkowo-maślaną wyłożyć na mm, blachę. Wszystko jedno na jaką blachę, może być i taka blacha do tarty. I dobrze ją ubić i schłodzić w lodówce. Tak jak widzicie, ładnie się pokroił. Już Wam pokazuję, tutaj mam ukrojony jeden kawałek, ładnie się pokroił. Nic się nie rozsypuje i myślę, że taki mazurek też będzie fajną alternatywą do takiego mazurka pieczonego. A wiadomo, nie każdy mazurek pieczony wychodzi. Także jak Wam się podobały takie przepisy, to mam nadzieję, że z nich skorzystacie, z moich wariacji mazurkowych. A teraz właśnie, żeby już tradycji stało się zadość, to oczywiście spróbujemy sobie najpierw tego na herbatnikach. Bardzo dobry, słodziutki. Także wszystkim słodyczomaniakom na pewno będzie pasował jak najbardziej. I ten kwaskowaty dżem wszystko tutaj ładnie nam balansuje. I ta, i ta masa kajmakowa nie jest już taka słodka. Także to był mazurek numer jeden. No i teraz trzeba niestety, ale popsuć naszą pisankę i też ukroić sobie kawałeczek naszej pisanki. I mazurek w kształcie pisanki również ukrojony. Tak jak widzicie, to nawet powiem Wam szczerze, że to, to ciasto bardzo przypomina mi yy, baklawę grecką. O, teraz tak właśnie spojrzałam na ten przekrój, także naprawdę bardzo yy, masowo i bardzo tak formą przypomina właśnie grecką baklawę. Wafle są miękkie, nie można powiedzieć, że są twarde, łatwo się też kroi. Także myślę, że taki mazurek na waflu też będzie ładną ozdobą każdego wielkanocnego stołu. Powiem Wam, że pyszota, pyszona, pyszota, połączenie właśnie mm, tego, tej masy słodziutkiej, pysznej i tej masy z kakao, yy, po prostu o błędy. Jeszcze kawałeczek tylko. Mm.
I teraz kawusia. Mam nadzieję, że sprostałam zadaniu wykonania mazurków i jak Wam się podobał taki filmik i właśnie te moje wariacje mazurkowe, bardzo serdecznie proszę o tego kciuka w górę i o subskrypcję. Będzie mi naprawdę bardzo miło i na pewno dzięki temu będzie więcej takich różnych przepisów, różnych wariacji z różnymi ciastami. I bardzo serdecznie w ogóle Wam dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu, że Was nie zanudziłam i że moje mazurki Wam się spodobały. To chyba Wam już dziękuję któryś raz z rzędu. A teraz to już wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę Wam miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!